Jak zachować zdrowie, odzyskać siły i harmonię? Wystarczy zaaranżować przestrzeń zgodnie z zasadami Feng Shui. Ludową wersję chińskiej sztuki można zobaczyć w Muzeum Wsi Kieleckiej. Wystawa przybliża dawny świat wyobrażeń mieszkańców wsi na temat własnej zagrody i chałupy. Michał Sierlecki.
Celem ekspozycji jest prezentacja bogactwa rozmaitych sposobów aranżowania najbliższego otoczenia przez polskiego chłopa. A tym otoczeniem były zagrody, chałupy czy budynki gospodarcze. Tytuł wystawy nawiązuje do starożytnej chińskiej sztuki Feng Shui, czyli sztuki właściwej organizacji przestrzeni.
Mamy pokazane rolę, rolę w dawnej ludowej wizji świata zwierząt, a także roślin. Mamy pokazane podstawowe symbole, jak funkcjonowały one we wnętrzu. Wytłumaczone są na planszach, które Państwo będziecie mogli oglądać, zabiegi magiczne.
A tych zabiegów nie brakowało. Wierzono, że dzięki różnym praktykom człowiek jest w stanie przejąć zdrowie, siłę czy płodność zwierząt. Środki zabezpieczania przed złem w polskiej kulturze ludowej to także sfera sacrum, czyli świece gromniczne, wypalanie krzyża na belce sklepienia, które miało chronić przed piorunem. W chłopskiej chałupie niemałą rolę odgrywały też obrazy święte czy próg.
Dla dawnego chłopa było to miejsce, które wiązało się z działaniem złych mocy. Pokazane w ten sposób, że przenosimy pannę młodą przez, nadal przez to miejsce niebezpieczne przy zawarciu związku małżeńskiego.
Wiele obiektów i archiwaliów wykorzystanych na wystawie pochodzi ze zbiorów Muzeum Mazowieckiego w Płocku. Ekspozycję w Dworku Laszczyków w Kielcach można oglądać do czwartego września.